Cześć! Dziś opowiem Wam o moim super skutecznym i jakże przyjemnym olejkowym protokole dla pięknych nóg, wolnych od żylaków, pajączków, a także obrzęków czy opuchlizny. Chcę, żebyś pamiętał, że olejki eteryczne to nie tylko niezawodne, doraźne medykamenty, to przede wszystkim styl życia. Możesz stosować je na miliony sposobów i nigdy Cię nie rozczarują. Żylaki mają swoje podłoże w stagnacji limfy i przeciążeniu, dlatego warto zacząć od masażu. Ja robię taki na sucho, szczotką z naturalnego włosia, na którą aplikuję kropelkę olejku Smart and Sassy lub Grapefruit. To przed prysznicem, a po aplikuję takie olejki jak Lemongrass, Wild Orange, Cypress, Lavender, Lemon, Geranium, Grapefruit i Helichrysum. W odpowiednich proporcjach łączę je w buteleczce z kulką o objętości dziesięć mililitrów lub pięć mililitrów. Dopełniam olejem frakcjonowanym kokosowym i smaruję miejscowo w obszarach newralgicznych. Dla lepszej absorpcji warto pozostawić odrobinę wilgoci na skórze przed aplikacją tej mieszanki. Jeśli nie masz jeszcze tego całego olejkowego arsenału, to możesz zrobić prostszy protokół: Lemongrass, Wild Orange, Cypress, Lavender i Lemon. Jestem pewna, że ukochasz ten aromatyczny zabieg spa. Zapraszam do olejkowego świata. Jestem tu dla Ciebie.